Hituj to kurwa fidlarzu!
Podparcia, jakiego mi potrzeba.
Ja pierdolę. Jeżeli biegłbym do Masterei, to bym zginął, więc musiałem biec do góry. Więc nawet mnie pies nie pinguje. To jest typowy abuser żaby, który siedzi w tribuszu, tam pierdolić. Nie wiem, żartuję, nie no, szanuję, fajnie zagrał w sumie.
Ty nie zawieraj z demonem paktu, którego zamierzasz dotrzymać.
No ja jestem abuserem żaby też, Deus, ale ja robię z niego coś więcej. Testuję różne buildy, robię takie żuki. Wiesz, a to jest jakiś typowy Jasiek, co tylko potrafi kliknąć Q we mnie i autotak. I zostanie rozjebany, mimo tego, że zabuzował krzaki, to i tak zostanie rozjebany.
Sojusznik pokonany. Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Ohydne! Moja kondycja jest niezachwiana.
Ah, co za pies tej żaby.
Jakiś bezdomny i łazi ci po domu?
I to nie jest kot. Zresztą tak czasem powiem losowe JD? Nie. Może się zdenerwuję. Zamiast krzyknąć kurwa, krzyknę JD. I schodzi ze mnie napięcie wtedy. Kurwa, trafił mnie tym.
Przeciwnik jest nie do powstrzymania. Koniec serii.
A zabiłem sobie tą Sorakę. Nie wiem, co ją zabiło, ale fajnie, że padła.
Sojusznik pokonany. Przywoływacz się rozłączył.
Zginął i wyszedł z gry. To lubię.
Życie jest niesprawiedliwe i RNG. Taki braindead jak Arquel zarabia taki hajs na dzieciaczkach, że pan kot je lepiej niż niejedno dziecko z czatu czy nawet budnik.
Albo nawet z Afryki nie lepsze jedno dziecko. Tam nawet czasem nie jedzą.
Sojusznik pokonany.
Zacznie mnie zdominować. Think of domination that little CC Arquel. Najpierw się starego zdominuje. W łóżku. A może później do mnie podskakiwać dopiero.
Zostałeś pokonany.
Gdyby nie Ekko, to by mnie nie zabił. Ekko po prostu tu był. Ghost Flash zużył i ledwo przeżył. Broń Towera, kurwo! Kurcze, nie, no kurcze, nie kurwo. Kurcze, pieczone.
Zniszczono twoją wieżę. Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Ja pierdolę.
Wróg siejie spustoszenie. Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Eliska, czemu się suicidujesz? Proszę cię. Eliska, czemu to robisz?
Pokonany. Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Trupy w drużynie przeciwnej. Przeciwnik jest nie do powstrzymania. Koniec serii. Unicestwienie.
Nie mam jak tego ugrać, nie ma jak tego ugrać.
Sojusznik pokonany. Sojusznik pokonany. Zostałeś pokonany.
Ładnie zagrał.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
Wielu ludzi.
Sojusznik pokonany.
Tak trochę nieprzyjemnie zwracać komuś uwagę już, jak się kogoś
Ja teraz jest tutaj.
Koniec serii.
widzi, więc zwracam uwagę wam wszystkim, pewnie większość z was dba o to, ale tak, żeby was
Przeciwnik pokonany.
O kurwa.
zmotywować bardziej. Dzisiaj kawałek na temat higieny osobistej. Życzę wam, żebyście dbali o higienę, ponieważ daleko zajdziecie, będąc czystymi. Czyste ciało, czysty duch. Jak mówią, w zdrowym ciele zdrowy duch, w czystym
Zostałeś pokonany.
Fajnie, że zdążył wszystkie macki.
ciele także czysty duch i czysty
Cześć, kochanie.
Co on na to spierdala? Ej, ostro pojebany Aatrox biegnie przez bazę. Misiek. A, dobra, on jest jednak 200 IQ. Co zrobił jest bardzo dobre.
Przeciwnik pokonany. Sojusz.
Ja pierdolę, jak zwykle nie trafiłem. Dobra, jestem rozjebany.
Zostałeś pokonany.
Nie trafisz, a giniesz.
Dwa trupy. Zostałeś pokonany.
Kurwił mnie.
Zniszczono twoją wieżę.
Zostałeś pokonany.
Zabrał smoka?
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany. Udało ci się zabić wroga. Sojusznik pokonany. Zniszczono twoją wieżę. Koniec serii. Unicestwienie.
I nie wiem, co to odpoczynek.
On se ginie. Kayn postanowił umrzeć.
Wszystko jest na takiej prostą.
Udało ci się zabić wroga. Koniec serii.
Żartowałem. Kayn Illaoi na posterunku.
Przeciwnik pokonany.
Hituj, błagam, hituj to kurwa fidlarzu!
Koniec serii.
Jezusie, nienawidzę takich sytuacji, nienawidzę takich sytuacji, jak typ drainuje zamiast kończyć Nexus. Powiem tak, giniemy, biorę Barona, przegrywamy grę.
Nienawidzą mnie, bo robię, co chcę. Zawsze jestem przed. Kurwy nie lubią mnie, bo mówię, co chcę. Wjeżdżam se jak szef. Nienawidzą mnie, bo robię, co chcę. Zawsze jestem.